Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnej mini lekcji z języka hiszpańskiego i portugalskiego, czyli nic innego jak nauka dwóch języków w jednym. Brzmi interesująco, prawda? W poniedziałek obchodzony był Światowy Dzień Znaczka Pocztowego, dlatego dziś poznamy ważne słówka, które możesz użyć na poczcie. Zacznijmy od języka hiszpańskiego. Dirección, remitente, entrega, destinatario, sobre, matasellos, buzón, paquete, sello, carta, cartero, entregar, enviar, recibir. A teraz te same słówka, tylko że w języku portugalskim. Morada, remetente, entrega, destinatário, envelope, carimbo, marco de correio, pacote, selo, carta, carteiro, entregar, enviar, receber. Aby poćwiczyć wcześniejsze słówka, spróbuj przetłumaczyć te zdania na hiszpański i lub na portugalski. Jeśli masz ochotę, pamiętaj, że możesz podzielić się odpowiedziami w komentarzu. Na dzisiaj to wszystko. Muchas gracias i muito obrigada. Jeśli chcesz mieć codzienny kontakt z językiem hiszpańskim lub portugalskim, zostań z nami na dłużej.